It's time to hunt.
Naprawdę nie wiem, co by tu mogli wybrać. 21 sekund, czyżby Lisa? O!
Lissandra. Też tego nie myślałem, ale dawno jej nie widzieliśmy na midzie i to mnie odwiodło od tej myśli, ale jednak będzie to Lissandra i zobacz, jak dużo obrażeń magicznych mamy. I rusza nasz mecz. Ułóżmy sobie tutaj postacie obydwoje, żebyśmy widzieli.
Dobrze, Tsu. Także jestem ciekaw, czy zaczną tutaj zawodnicy od jakiegoś twardego wejścia na starcie.
No i czy będzie agresywnie ze strony H2K, tak jak mówiłem, że oni mogą podjąć to ryzyko, ich na to w tej chwili stać.
No właśnie, to było w ogóle fajne, bo mogłoby dojść do momentu, kiedy w finale MYM zostaje rozgromiony, po prostu zniszczony od samego początku. To pokazał, jak twardą drużyną to jest H2K. Zresztą Vergi się odpowiadał, że tak naprawdę faworytami największymi to jest właśnie ta drużyna.
No cóż, to może... O, jest trafiony Sonic Wave od Jankosa. Czy będzie to jakaś akcja? Zobaczmy. Libik ma nastakowanego stuna.
Wow!
Jest Czaru przyciągnięty łańcuchem, od razu stun! Złapany w CC Locka, ale ucieka. Udało mu się odflashować. Piękny podrzut od Mokatego prosto w czterech zawodników H2K. Libik troszeczkę out of position, jest w niego zagrany Ignite. Xaxus nie chce wchodzić, bo nie ma zbyt dużo życia. Overpow podobnie. Bardzo bliska wymiana ze strony obydwu drużyn. Zauważcie, ilu zawodników tam ucierpiało, ile summoner spellsów tam poszło.
No, drużyna H2K zużyła zdecydowanie więcej fleszy w tym momencie. Zobacz, nie ma flesza Selaver, również nie ma tego flesza tutaj Overpow, jak i Xaxus na górze. Natomiast tutaj zużył tego flesza tylko Czaru i Mokate. To jest zawsze pewien zysk na samym początku.
No tak, przehandlowali flesze, zawsze więcej o jeden został zużyty w H2K.
I czy będziemy mieć jakąś... Co robi w ogóle Libik? Patrz, głęboko wrzuca tego warda, żeby zobaczyć, czy tam dojdzie jakieś zmiany.
Co zrobił Libik? Libik teraz zrobił bardzo fajny pod względem taktycznym ruch. Wiedział, że H2K wróci do bazy, on postanowił powardować, póki oni są w bazie ich dżunglę i sam uznał, że on może spóźnić się to parę sekund na creepy jako support i wrócił trochę później.
Dokładnie. I zobacz, że nie mamy tutaj ze strony Memu żadnej odwróconej linii. Grają normalnie. Rumble na górze tak samo zagrywa nam tu H2K.
No i Czaru na Overpowa na tym środku. Czy Gragas da radę, czy jednak Lissandra tu się okaże lepszym pikiem? No pamiętajmy, że w tym turnieju Lissandra chyba występowała tylko raz i została mega zmiażdżona, ponieważ na górze grała.
Tak, Matahanion grał na Jokisa i Jokis grał rękiem i strasznie ją zniszczył.
No,
To był największy stomp, jeżeli chodzi o laning phase.
łapał ją pod Nexusem w zasadzie gdzieś koło 10 minuty, z tego co pamiętam. No to był naprawdę chyba jedna z dwóch najlepszych akcji w tym turnieju. Zobacz, co robi Lee Sin. On już znajduje się w dżungli przeciwnika i próbuje Jankos tu wystylować tego Reda, ale czy się uda, nadchodzi tam Aatrox, ale Mokate ma nie, no ma trochę mało życia, ale pamiętaj, że ma pasywkę i spotyka Jankosa i czy będzie mieć pierwszą krew w tym meczu, czy mu się uda, no bo Jankos musi jakoś czekać, tak fleszuje, ale fleszuje również zanim Kubon odpala Ignite'a, jest tam Czaru i czy kto zgarnie fraga, zdobywają pierwszego fraga zawodnicy MeetYourMakers, ale też mamy splash na dole.
Ale w międzyczasie Libik złapany, mocno bity. Czy on splashuje, splashował, ale to był bardzo krótki flash, czy uda mu się przeżyć? Oj, to była kwestia jednego tower hita i zobaczmy, co się dzieje z Celaverem. Leci tutaj już teleport od Czara. Czyżby miała być to kolejna akcja w jego wykonaniu? Celaver próbuje uciec i mamy 2-0 dla Mymu w ciągu dosłownie kilku sekund.
Wow! No jeszcze tak asekuracyjnie tam Czaru odpalał teleportację, ale na pewno muszą to w jakiś sposób wykorzystać, więc nie wiem, czy po prostu nie puszczą wieżyczki, żeby zabrać tu jak największą ilość punktów życia. Co za akcja w ogóle, jak Celaver został złapany na tak prostym błędzie. Próbował wysnajpić pod wieżyczką przeciwnego supporta, no i dostał dwa darmowe strzały z wieżyczki. I Makler o tym wiedział, nie wiem, czy zauważyłeś, jak on się już ustawiał za Celaverem.
No tak, idealnie to zrobił. Złapał dobrą pozycję, Celaver z niej wypadł i został ograny.
Co robimy? Chcą chyba ukraść Reda.
Zobacz, w czwórkę chcą kraść czerwonego buffa. O, jest tutaj Overpow, Overpow jest podrzucony, już do niego leci Czaru. On nie wyjdzie z CC, jest to wrak, ale Overpow też zabił Korkiego.
Ho, ho, ho.
Wow, piękna akcja ze strony Mymu, ale to była też dobra odpowiedź, szybka reakcja przede wszystkim od Overpowa.
Tak, to jest naprawdę bardzo ważne, że zdoła przynajmniej jednego z zawodników MYM wziąć ze sobą. I zobacz, że obstawialiśmy, że to H2K będzie grało coś szalonego, tymczasem to właśnie MYM zaczyna dominować od samego początku. No i ciekawe, jak to się dalej potoczy.
No, MYM nie może grać stricte w swoim stylu, ponieważ H2K doskonale wie, jak MYM gra, dlatego MYM teraz robi dość dużą agresję.
Tam rozmawialiśmy wcześniej z jednym z zawodników H2K na temat tego, co oni to zagrali wtedy na MYM. I tam była odpowiedź na te dwa blue buffy naraz wzięte, tak?
Tak. Pytałem Ksaksusa, Ksaksus powiedział, że tu chodziło o to, żeby wziąć dwa blue buffy, by przeciwny dżungler był, nieważne co się stanie, zawsze tego jednego buffa w plecy, plus tam poszedł chyba lane swap na mida, więc mida zawsze support mógł zejść i pomóc, dając przewagę liczebną w dżungli, przez co jungler H2K, czyli Jankos, był dużo bardziej do przodu niż Mokate, przez co była większa presja na mapie z jego strony i cała drużyna Mymu wtedy miała dość trudną sytuację.
Mhm. Tak, to było naprawdę bardzo fajnie rozwiązane.
No i Sylawer musi uważać, uważać, bo tutaj jeszcze nie ma w pobliżu jego kolegi z drużyny, czyli Wandera, supporta na Threshu, ale zobacz, nadchodzi już tam Lee Sin. Czy uda się wejść od linii, zgarnąć fraga, zacząć odrabiać stracone te kile? No, tam już jest Pink Ward, więc zdaję sobie sprawę z tego, że nie ma wizji memów krzaku na dolnej linii. Ale czy to się uda? Długo wyczekują. No chyba Makler nie zdaje sobie sprawy z tego, że tam czai się dwóch zawodników, chociaż może wyczuwać, że coś jest nie tak. Gdzie jest Thresh? O, i blisko było, żeby Thresh złapał, ale patrz, oni dalej wchodzą, nie widzieli chyba tego Lee Sina, tam jest Red Buff, no Libik sporo obrażeń i oddaje fraga 2, 3.
Wow, ładna akcja, mimo tego, że Thresh nie trafił łańcuchem, to był to dobry bait, nie, raczej niecelowy, bo jakby trafił tym łańcuchem, tak czy siak zgarnęliby fraga, ale chodziło o to, że tak, MYM teraz sobie myślał, a okej, tam Thresh stał w krzakach, ma łańcuch na cooldownie, easy peasy, jesteśmy bezpieczni, ale nie, tam był jeszcze Jankos, który zgarnął fraga na Libiku, który nie miał w tamtej chwili flesza.
Cooldown. Więc tak czy siak wyszło nam akcja tej H2K na plus i popatrz, że mimo że początek był taki szalony ze strony Memu, to H2K widać, że oddają, starają się tu coś zrobić.
Ale zobacz w ogóle na creepy, i Renekton ma więcej, i Caitlyn ma więcej u H2K.
No, to jest na pewno przewaga.
Mamy idealnie porówno w złocie przez to.
No i 2-0.
Także gra jest teraz wyrównana. H2K wyrównało to, co straciło.
Bardzo wyrównana.
A rzadko się to zdarza na MYM. Zauważ, że zazwyczaj jak już MYM raz zdobędzie dominację, to cały czas dominuje, albo przynajmniej idzie równo. A tym razem to H2K, że tak powiem, dobiło targu.
Patrz. Tak, i Xaxus wbił przed momentem szósty level i pcha tą górną linię. Chce, żeby tutaj Kuman stracił jak najwięcej last hitów pod wieżyczką, bo tak jak mówiłeś kiedyś tam, chyba wczoraj, że nie jesteś w stanie dobijać ich dosłownie wszystkich, jeżeli są pod wieżyczką. Jeśli chodzi o tą górną linię tutaj.
I Caitlyn połkuje wieżę na dole. To jest to, co Cait robi zawsze przez wzgląd na swój duży autoatak, na dobry push. Często wieża, naprzeciwko której stoi Cait, jest mocno obita.
No, ten zasięg, to trzeba wykorzystywać ten aspekt. Zobacz, gdzie już jest Aatrox.
Zobacz, co tutaj robi Mokate. Tutaj może być zaraz engage ze strony Libika.
Czaru nie ma jeszcze swojej teleportacji, ale zmierza w tamtym kierunku.
Tak, i teraz wróci na mida. No niestety, ale to, że Czaru zniknął z mida, sprawiło, że gracze H2K grali dużo ostrożniej, nawet jeżeli nie widzieli ani jego, ani Mokatego.
No tak, mimo wszystko mieli tam jeszcze w zanadrzu Warda, chociaż pamiętajmy, że Lissandra potrafi razem tutaj z Aatroxem skoczyć naprawdę szybko. Mimo iż widzimy, że ten zawodnik nadciąga, to odległość, którą potrafi pokonać i doskoczyć do postaci, jest naprawdę niewiarygodna.
I już Czaru ma TP. Myślę, że H2K doskonale zdaje sobie z tego sprawę, bo w momencie, kiedy gramy na Czara, trzeba jednak zapisywać czas, w którym on użył teleportu, żeby wiedzieć, kiedy będzie miał go znowu.
Dokładnie, Czaru już ma teleportację.
Proszę bardzo, Libik wszedł w trapa, dał się złapać łańcuchem, ale czy to nie jest przypadkiem bait na Czara? To może być bait na Czara i tak, ten teleportuje. Wander jest zestunowany, czy jest na to jakaś odpowiedź ze strony H2K? Najprawdopodobniej nie. Tak, Wander dał się zbajtować i padł.
Ho, No i trzeci już, co ważniejsze, frag Czara. No i H2K muszą zacząć kontrolować jakby straty swoich tutaj fragów, no bo jednak jak Czaru zacznie się naprawdę tutaj feedować i snowballować, to on tą gierkę wykieruje, szczególnie, że MYM teraz zmierza w kierunku smoka.
Tak, H2K odpowiedziało ukradnięciem Blue Buffa, ale MYM odpowiada na ich odpowiedź próbą podjęcia smoka. I zobaczmy, czy tutaj będzie jakiś counter, czy będzie pchanie mida. No gdyby Gragas tam wjechał z kombo, zgarnąłby spokojnie jednego fraga, a Mokat temu zniszczyłby pasywkę. Nie mają tam wizji, dlatego też to się nie stanie. Jest pierwszy smok dla Mymu, wielkie brawa.
No i 4-2, ten smok, no bardzo taki pomocny. To wynika właśnie z tych teleportacji Czara, o których zawsze mówimy. To jest typowa taktyka memu. Skakuje Czar na dół, zgarniamy fraga. No nie możemy zużyć tej teleportacji bez żadnego, że tak powiem, zysku, więc albo ta puszowana zwierzyczka, jeżeli zgarną fraga, to idą od razu na smoka. I tutaj jest bardzo ładnie wykorzystywane.
Zauważ, że Xaxus zaczyna dominować na górze Kubona, jeżeli chodzi o last hity.
No, 20, nie no, 15. No zobaczymy. No, widać, że Kubon tutaj spokojnie sobie gra. Brakuje mu jednego levela do jego przeciwnika. No i Xaxus daleko go wyciąga właśnie tymi slice nice'ami, stunami.
No tak, dość konkretnie go już robił.
No i tak naprawdę na dole Caitlyn też, czyli Sylaver ma tutaj dorobek troszeczkę większy, chodzi o last hity.
Jest zagrany Equalizer w creepy. Kubon chce wrócić do bazy. Zobaczmy, ile on ma złota.
Tak.
Może też ma jakiś konkretny przedmiot, który chce wrócić. Ma 700 złota, chce wrócić po warda, maskę i kilka potionów.
Equalizer jest zawsze oznaką powrotu Rumbla do bazy w tego typu turnieju.
No jeżeli go rzuca w creepy, to tak.
Tak. Sylaver zrobił sobie po drodze jeszcze golemy. On tak naprawdę, mimo że last hit ma troszkę więcej, no to Corki tutaj w sumie golda ma o 300 około więcej. I popatrz, nadchodzi znowu Lee Sin. Zdają sobie sprawę z tego. Oj, Libik złapany, ale czy Jankoś zdąży, wskakuje na niego też, ale tu jest również wymiana, no i nie wiem, czy spodziewali się Lee Sina w tej całej akcji, ale Solaver sporo obrażeń dostaje na klatę i zgarniają fraga teraz zawodnicy H2K. Makler jeszcze go dobija jeden za jednego, ale tam już jest Czaru.
Wow, big one!
Czy...
Schodzi również Overpow. Makler nie ma Valkyrii. Czy uda się go dobić? Body Slam nie trafiony, ale jest kombo również ominięte przez Maklera. Co za dodge! Jankos trafia z Sonic Wave'a i musi wycofać, ponieważ nie jest w stanie dobić. Jest Body Slam, tym razem trafił i tym razem zabił latarka od Thresha. Kliknięta, tak, udało mu się wyklikać. Na miejscu jest już Mokate. Czy uda się złapać tutaj jeszcze kogoś z H2K? Dobry flash od Jankosa. Jankos bije Mokatego i stara się uciec. Czy jemu się uda jeszcze uciec? Pięknie odskoczył do Warda. Trochę out of position jest Overpow, ale on ma shutdowna na czarku. Czy uda się jeszcze uruchomić pasywkę Mokatego? Piękny łańcuch od Wandera. Sonic Wave trafiony, pasywka Mogatego i on tutaj raczej nie przeżyje. Odskakuje jeszcze do Jankosa, który go wybajtował. Body Slam razem z Flashem i beczką od Overpowa. Dobra gra z jego strony, zgarnął tutaj 3 lub 4 fragi. Wow, naprawdę ładnie zagrało H2K.
H2K wracają dosłownie do gry, gdzie stracili wcześniej smoka, teraz pokazują, na co ich stać i co za piękne akcje w wykonaniu Gragasa, czyli Overpowa. No na początku nietrafione combo, no ale później już wszystko poleciało po ich myśli.
Zobacz, Xaxus odpalił ulti i chce wypchnąć Kubona z linii.
Chce zharasować jego wieżę, wiedząc, że większość zawodników z Mymu już jest w bazie.
Co za akcja na dole. Naprawdę jedna z lepszych akcji dzisiejszego dnia.
Tak, myślę, że z tego potrzebujemy jakiegoś replayu.
Taka kompilacja uników, szczególnie przed beczkami i bodyslamem Gragasa.
To było w okolicach 11 minuty. To mogę sobie zapisać i puścimy pod koniec meczu jeszcze raz tę akcję.
Tak, to było przepiękne. Oj, patrz teraz Equalizer, ale czy się uda na Kubonie Spawning Lane?
No, Kubon musi flashować, od razu tam Ignite niego poleciał, bo zobacz, jeden hit więcej od Renektona i on byłby martwy.
Nie, nie, raczej. No i Saxus też zgarnia dwa darmowe strzały z wieżyczki. No, muszą uważać na pewno zawodnicy na te wjazdy Lee Sina. Bo teraz podjęli walkę, ale nie wiedzieli, nie zdawali sobie prawdopodobnie sprawy, że tam Lee Sin nadciąga, ale Czaro też zareagował w pewien sposób. Overpow pobiegł za nim i mieliśmy bardzo ładny teamfight. Teraz na środkowej linii dwóch zawodników H2K i biorą wieżyczkę, ale czy się uda? Obita jedynie zostaje.
Zobacz, jak Overpow jest nafidowany. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w złocie u niego. 4900 do 4400 Czara. Obaj mają bardzo dobre wyniki. No ale Over overcreepuje. Ma tych kilkanaście CS-ów więcej.
No tak, i zobacz tam, jeżeli chodzi o Renektona i Rumbla, to też bardzo fajna różnica. Więc mimo wszystko wygląda H2K jakby lepiej w tym momencie.
W sumie...
Pytanie, co z następnym smokiem, on może być naprawdę bardzo, ale to bardzo kluczowy.
Patrz, tutaj będzie próba odbicia blue buffa Mymu.
No, wchodzą tam głęboko, tak, raczej zrobią tego buffa. Tylko co mnie ciekawi, on tego buffa nie oddaje właśnie tutaj Jankossowi.
Nie, oddali go Jankosowi i Jankos, czy on będzie coś tam robił?
No.
No mógłby podejść od pleców na bota i kogoś kopnąć, ale nie chce tego ryzykować.
Mają bardzo fajną wizję tutaj zawodnicy H2K. Za minutę 30 staje nam w smok.
Tak, dobrze było przed smokiem, żeby Over wziął swojego blue buffa i tak też robi.
Minuta przed smokiem i to bardzo dobry moment, żeby zwardować i troszeczkę tam komunikację. Widzę, że zawodnicy mu chyba zmierzają w tamtym kierunku. Na pewno Mokatę w tamtą stronę. Najpierw sobie jeszcze wilki zrobię.
No i teraz jeszcze minutka, jeszcze minutka i wstaje smok.
To jest bardzo, ale to bardzo ważny obiektyw w tej chwili, bo mamy wyrównaną sytuację. Każdy z teamów pokazał, że są naprawdę faworytami tego turnieju.
Tak, walka na smoku.
No i pytanie, co z tym smokiem, bo wcześniej no, tam nie było za bardzo nic wyjaśnione.
Walka na smoku może być w sumie walką o wszystko. O, i znowu Xaxus odpala ulti, by tylko zharasować Kubona, by tylko zmusić go do powrotu do bazy. Kubon odpowiada na to equalizerem, więc jest to ulti za ulti, plus Kubon na tym wychodzi dużo gorzej, jeżeli chodzi o ilość życia. Mokate ma mało życia, nie ma pasywki. No i nie wiem, czy my nie chce podejmować tego smoka, czy co tu się dzieje? I znowu, i znowu Kubon jest bity. Xaxus gra bardzo agresywnie i pokazuje, że Renektonem da się ograć Rumbla. Kubon ma już 2 levele mniej.
No właśnie o co chodzi, bo zobacz, że jest...
No, teraz jeden, czyli przynajmniej jeden pełny.
Tak, i smok dosłownie za 11 sekund, a obydwa teamy jakby się na razie nim nie przejmują, mają ważniejsze tutaj obiektywy być może na mapie.
Zobacz, gdzie jest Mokate. Mokate jest na górze i właśnie zauważył go Ward, który przed chwilą zgasł.
W ostatniej chwili chyba, zobacz, chociaż zobacz, Xaxus Czy on się zdecyduje wracać z powrotem?
Nie, to jest bait. Wiesz co, on wie, że nie padnie, dlatego kupuje swojej drużynie jak najwięcej czasu, żeby zrobić smoka. Nawet jeżeli padnie, to i tak mu się to opłaci.
Bardzo ładna decyzja, bardzo ładna, bo już H2K już są na smoku i podejmują się go.
Widzisz? Nie padł. I teraz... Tak, poszła informacja, jungler na topie, darmowy Drake, zbierajcie panowie, ja wracam do bazy. I tak też się stało.
Tymczasem zawodnicy MYM-u trochę się czają, Makler z Libikiem, ale nie będą raczej ryzykować wejścia i straty jeszcze jakiegoś jednego z zawodników. Także smok na korzyść H2K.
Tak, to jest właśnie błąd taktyczny. Błąd taktyczny po stronie Mymu. No gdyby się udało zabić tam Ksakusa, to może byłby to smok za wieżę i fraga, prawda? Ale nie udało się. Nie udało się, Ksakus wiedział, że ucieknie. Jest dostatecznie twardy, jego Slice and Dice też wystarcza.
No i tak mówiłeś, to może być naprawdę, ale to klasyczny błąd taki ze strony MYM-u. I pod względem strategicznym, tak jak mówiliśmy, ten smok może być kluczowy.
Tak, no błąd mapy.
On, jak widzimy po liczbie złota, nie dał jakiejś super przewagi, ale to jest zawsze taki punkt, ten drugi smok tutaj 15 minuta, którego trzeba naprawdę, ale to bardzo powalczyć.
Mhm. I zobacz, że Renekton już składa Magic Resista. Uważam, że H2K w pierwszej kolejności właśnie poskłada jakieś Banshee, Hexdrinkery, może jakiegoś Spirit Visage'a zobaczymy.
Mhm. No, wiesz co, jeżeli chodzi o Gragasa, to jego trzeba wykorzystywać w taki sposób, żeby połukować jak najbardziej przeciwną drużynę.
Tak, Gragas raczej nie będzie składał na początku przedmiotów defensywnych, ale mówię tutaj na przykład o Lee Sinie czy też Renektonie.
A to na pewno, tak, Lee Sin potrzebuje, żeby znaleźć się w teamfightie i nie zniknąć w nim za szybko.
Wieża nam idzie, u Mymu ma bardzo mało życia. Myślę, że H2K za niedługo pokusi się o przepychanie jej. O, i zobacz, jak agresywnie gra Ksakus. On wcale się Kubona nie boi.
On w tej chwili ma Hexgera, ma pasek na życie. O i teraz Czaru!
Jest duża beczka, body slam trafiony w Czara, Czaru będzie chciał uciekać. Czy ta beczka go dobije? Ach, było blisko, Czaru musiał flashować.
Zobacz, jak to było ładnie wykalkulowane, jakie ładne combo.
Idealnie, idealnie.
Beczka przesunęła idealnie w to miejsce, w którym znajdował się już za moment Gragas z body slamem.
Jest wieżyczka na korzyść H2K i prawdopodobnie na topie... No, Ksax też mógłby być w stanie, no chyba że zejdą na mida. Zobaczmy, tam już jest podejście do drugiej wieży. Tutaj MYM weźmie dół, to jest ich odpowiedź, ale H2K wcale się nie poddaje. Cisną drugą wieżę na midzie, ta już ma połowę życia. Czy uda im się ją dobić?
Jest teleport.
Czaru rzuca tam teleporta, ale czy to nie jest jego błąd od razu? I patrz, jak się Janko zostawia. Czaru zagrywa ulti na siebie i będzie tutaj pięta. Będzie pięta od Lee Sina.
Oho!
Na miejscu jest Kubon, Kubon nie ma equalizera. Jankos doskoczył do Czara i zgarnia fraga. Overpow używa body slama, flesza i chce uciec od Kubona, którego zaraz powstrzyma Ksaxus.
Zobacz, tam było trzech zawodników H2K. Tu jeszcze flash Libika, gdzie Vander próbował go złapać hakiem i teraz gonią, gonią. MYM jakby się obudził w tym momencie. Stracili Czara, który tracił również teleportację. Przede wszystkim Ksakus zużywa flash. No ale Makler...
Jest duża beczka, Makler z out of position trafiając Wave'em, musi odfleszować do tyłu.
O!
Kosztowało go to flesza i uważam, że Ksaxus raczej powinien być w stanie uciec. Zauważ, co on zrobił. Zrobił kroczek do tyłu, by mieć podwójnego slice'a.
Jankos zasłonił go swoją barierą, ale to nie wystarcza. Xaxus leży, Overpow jeszcze jest na miejscu i na miejscu jest już Celaver. Czy tutaj będą fragi dla H2K? Zagrany i trafiony Peacemaker. Czy uda się złapać Mokatego? Ten odskakuje. Vander już tam czeka z łańcuchem.
The Box!
Zagrany jest The Box. Mokate odfleszował i jest jeden frag.
Wow!
Piękny łańcuch! Mokate złapany, pasywka aktywowana. Kubon będzie leżał i Mokatego czeka ten sam los. Jest zagrany Ace in the hole i kolejny frag dla H2K.
Jeszcze ulti. Wow! Cóż za, że tak powiem, rozwinięcie tego całego teamfightu, który z takiej akcji na mnie przerodził się nam w chase Mymu i w końcu H2K się odwróciło, wrócił do walki tutaj Celaver. I cóż za ładne zagranie. Dwa kile tutaj zgarnia Katie.
3000 przewagi już. To nie jest dużo, ale to jest taka przewaga, która już może pozwolić na snowball. Jeżeli H2K teraz to wykorzysta, to w tym momencie mogą zrobić z tego 3K kolejne 3.
Akurat
To jest właśnie taki moment, kiedy często to się dzieje.
wydaje mi się, że chodzi o przypadek akurat ten, że grają te dwa zespoły i dlatego 3000 jest tak bardzo ważne.
Tak, w tym wypadku jest bardzo ważne, ponieważ poziom jest bardzo wyrównany.
Zobaczmy, Overpow bierze teraz swojego blue buffa.
Myślę, że to jest świetna gra finałowa i właśnie takiej gry spodziewaliśmy się po naszych drużynach, bo jak na razie no naprawdę ładnie, dużo się dzieje, jest agresywnie, leci wiele fragów i jest walka o obiektywy.
No tak, za pierwsze miejsce przypomnijmy.
Przypominamy, że to jest gra... No, mów śmiało.
Mam, mogę?
Możesz, dawaj, go.
Dobra, za pierwsze miejsce mamy 4000 zł i nagrody rzeczowe.
4K Golda.
4K golda, to sporo. Tutaj póki co jest 3K golda różnicy, więc do 4 może dojdziemy. Minuta 40 pokazał się nam timer Drake'a. I pytanie, kto go weźmie. Czy znowu H2K się uda tego smoka zrobić? Co z Mymem? No zobacz, no głęboko teraz drużyna niebieska wchodzi, kradną red buffa.
<laughs> Oni są widziani na wardzie, tam poszedł łańcuch w golemy prawdopodobnie po to, by dać wizję za tą ścianą. No i ta wieża nam idzie już druga, ma naprawdę resztkę życia. Mokate nie ma HP, nie ma pasywki, musi wrócić do bazy. Zobaczmy, co będzie pchało H2K. Zobacz, Jankos jest w okolicach górnej linii. Prawdopodobnie albo wieża, albo dive na Rumblu, albo jedno i drugie.
Ale jaka to była sytuacja, kiedy MYM przegrałby w finale w tej jednej grze, no bo przypomnijmy, H2K ma tą luksusową, że tak powiem, luksusowe położenie, że ma już jeden punkt w zanadrzu i taka przegrana 2-0 w takim razie jest wieść.
No tak. Proszę, Rumble kopnięty, wieża zabrana i wycofujemy. H2K wie, że za niedługo mogą nie być tam tylko w dwójkę.
No, Wander biega tutaj, czyści wizję.
Smok za 40 sekund, zgarnęli drugą wieżę i wrócą idealnie na czas.
No, jak tak właśnie spogląda na różnicę złota AD carry, jest naprawdę super wyrównana. O i Mokader złapał teraz Wandera, on chciał za głęboko wchodzić, żeby uzyskać i zniszczyć wizję przeciwnika i czy Mokate uda się? Nie odpuszcza jednak, też nie ryzykuje.
Tak. Mokate użył ulti, a Vander zachował zimną krew i nawet nie używał The Boxa. W międzyczasie stracony przez MYM czas pozwolił Celaverowi na pchnięcie wieży na dolnej linii.
Ale poczekamy, zobacz, Gragas stara się złożyć Rabadona z tego, co widzę. Jeżeli mu się to uda, to jego obrażenia się diametralnie zwiększą. 10-6 i smok staje nam dosłownie w tym momencie. Pink ward rzucony przez Nickbika, żeby sprawdzić, czy nie znajdą się jakieś obce wardy. A Wanderowi skończył się Oracle.
Proszę bardzo, Jankos odkrywa smoka, nie pozwala przeciwnikowi na wykampienie. I MYM chce tego smoka zrobić, ale wydaje mi się, że to jest chwytanie się brzytwy.
Patrz jak ładnie, patrz jak ładnie.
To jest chwytanie się brzytwy i to jest dla nich zbyt ryzykowne. Jeżeli H2K tutaj wbije, to MYM będzie miał problem. Smok jest zaznaczony przez Lee Sina i mamy smoka dla drużyny niebieskiej, czyli dla H2K.
Ale ulti!
Xaxus w tej chwili w samym środku teamfightu. Kubon już jest martwy. Czy to będzie ace? Czy uda się H2K zace'ować MYM? Jak na razie 4 fragi. Przy życiu został tylko Libik. Czy będzie tutaj 5-0? Czy będzie 5-0? Czy Xaxus dogoni? I Libik zdecydowany.
Wow!
Mamy ace!
Wow, mamy ace!
5-0 plus smok na korzyść drużyny H2K. I udają się w tej chwili w kierunku Nashora. To może być ten moment, który zapewni im zwycięstwo.
Jeżeli zrobią tego Nashora, to myślę, że to już jest końcówka. I mielibyśmy wtedy sytuację, kiedy MYM przegrywa w finale. W końcu run, w którym no, nie dają rady i H2K plasują się wtedy jako jeden z pierwszych faworytów i niewielu tu takich teamów, którym udało się tak naprawdę MYM rozwalić.
To może H2K jakiś LCS-ik podejmie.
O, możliwe.
Zobaczmy, zobaczmy. Póki co ta gra jeszcze się nie skończyła, ta gra wciąż trwa i MYM, nieważne co się stanie, na pewno jej nie podda, bo jeżeli H2K wygra ten mecz, to wygrywa całość, wygrywa nagrodę 4000 zł, to jest dla nich gra o wszystko. I zobaczmy, jaka jest przewaga, 9000 na korzyść H2K. Widzę to w bardzo czarnych barwach dla Mymu jak na razie.
Co w ogóle musi czuć MYM w tej chwili? Oni wiedzą, że to jest ich jedyna szansa, żeby mieć okazję rozegrać jeszcze jedną rundkę. Także no, muszą znaleźć jakiś złoty środek na to wszystko, co się dzieje. I na pewno zabolało ich strasznie. Nie dość, że smok, to jeszcze ten ace 5-0. Tak wracając do tych LCS-ów, to wiesz, co jest lepsze od jednego polskiego teamu w LCS-ach?
Dwa polskie teamy w LCS-ach, dokładnie.
Dwa polskie teamy w LCS-ach, dokładnie.
Mamy wbite od Czara, bardzo agresywnie próbuje złapać Overpow, ale ten ucieka bez problemu od latarki.
Oj, ten Czaru!
A MYM kosztował to bardzo dużo, jest już Jankos, Czaru jest trafiony, jest piękna pięta, Czaru jest wepchnięty, jest zupełnie out of position. W międzyczasie Wander zabił Libika i Czaru również zginie. Wydaje mi się,
Co za błąd!
że MYM chyba tutaj chciał po raz kolejny chwycić się brzytwy.
No i chwycili się tej brzytwy dosłownie dwoma rękoma. I zobacz jeszcze ulti Slavera, żeby po prostu móc wziąć jedną wieżę i prawdopodobnie wezmą chyba nawet inhibitor, bo przez 10 sekund Libika nie będzie tutaj w grze, zanim się odrodzi.
Tak, to jest czas na inhibitor.
Tak, wezmę tego inhibitora. Nawet, zobacz, my nawet się nie decyduje bronić na ten spawn, bo jeżeli kolejny zawodnik miał został złapany, to nie wiem, czy H2K nawet nie mogli się pokusić o skończenie tej gry.
No, tutaj jest taki możliwy jakiś łańcuch od Thresha albo zaczajenie się za ścianką. Beczka od Gragasa, która zrobiła w tej grze bardzo wiele. No naprawdę, Overpow jak dla mnie jest MVP tego meczu.
To, co on zrobił w tej grze, to jest po prostu poezja. Zdecydowanie zasługuje na tytuł elitarnego midlanera w Polsce.
Wow, jest flash, ale czy uda się H2K skończyć tą grę? Bo widzimy bardzo ładny teamfight, poleciało dobry tutaj equalizer, jest shutdown, no i giną niestety zawodnicy H2K, już dwóch leży, ale tam Xaxus, jak on twardy zawodnik, ma już taką różnicę golda, że dogania double kill, triple kill nawet bitwy, no i Mokate pod wieżą, czy uda mu się złapać jeszcze overpower? Nie, ten niestety dobija go, no i został tam jeszcze tylko przy życiu Makler, który goni Xaxusa za flash i czy się uda go dobić? No to jest Meler kontra Makler, nie mamy ace'a!
Ej, cztery fragi na koncie Renektona. Naprawdę ładnie wykonany teamfight. Zauważ, że Celaver padł niemalże od razu. Niemal od razu. I czy to będzie koniec tej gry?
Cóż za wymiana?
Zobaczmy. Xaxus wraz z Jankosem podejmują wieżę. I tak!
GG!
GG well played!
Wow!
H2K wygrywa PGA! Wygrywa nasz finał! Wielkie brawa dla nich! Cóż za spotkanie! To skończyło się naprawdę szybko. Piękna gra ze strony H2K, mimo tego, że MYM na początku zrobił kilka dobrych akcji, H2K jako jedna z nielicznych drużyn była w stanie się od tego odbić i co więcej, zestompować ich w midgame'ie.
Powiem ci, najważniejsze chyba przede wszystkim jest to, poza tym, że oczywiście H2K zwycięża tego na 4000 zł, to jest to, że mam nowego lidera. W końcu ta historia, powiedzmy, ten etap, w którym MYM dominował na naszej polskiej scenie, został zakończony.
Słuchaj, całkiem możliwe, ale to jeszcze nie jest tak. To jest pierwszy LAN, na którym coś takiego widzimy i zobaczymy, czy to stanie się ponownie.
It's time to hunt.